Hej, cześć, witajcie, z tej strony Tfardy przez F, a ten odcinek to piąta i na ten moment ostatnia część filmu o lore agentów. Jeśli nie widziałeś poprzednich części, to bardzo polecam je sprawdzić, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynamy. Wiecie już z poprzednich części, że każdy agent ma swój własny lore, więc od razu przejdźmy do opisu frakcji. Dziś zaczniemy od Phoenix, a konkretnie Phoenix Connection. Phoenix powstało niedługo po upadku Związku Radzieckiego. Uważa się ich za najbardziej przerażającą organizację w Europie Wschodniej, ze względu na to, że podobno kropają każdego, kto stanie im na swojej drodze. Są odpowiedzialni za ataki w wielu krajach, jak na przykład Hiszpanii i Rumunii. Każdy ich członek jest profesjonalnym snajperem oraz wielu z nich jest specami od ładunków wybuchowych. Tak naprawdę nie wiadomo, ile mają członków, ale wiadomo, że ta liczba rośnie z dnia na dzień. Dowódczynią Phoenix jest Valeria Jenner, która jest główną antagonistką w lorze CS-a, ale to już temat na kiedy indziej. Jak sama twierdzi, Phoenix nie symbolizuje zniszczenia, symbolizuje odrodzenie. Frakcji Phoenix możemy spotkać na wielu mapach, np. Lake i Overpass, a oto ich członkowie. Miotacz. Miotacz to ukryty as w rękawie Phoenix w walce na krótki dystans. Jest bardzo nerwowy i potrafi osiągać zadziwiające rezultaty niewielkimi środkami. Zyskał swoją ksywkę po odbiciu placówki Phoenix tylko za pomocą swojego bagnetu M9 i broni zabranym wrogom. Istnieje możliwość, że chodzi tu o placówkę z mapy Sirocco z trybu Danger Zone. I z głównych postaci to tyle. Phoenix składa się głównie z różnych żołnierzy, oto oni. Zwykli żołnierze to uzdolnieni strzelcy zwerbowani jako pomoc przy misjach odzyskiwania terytoriów. Są niezwykle zabójczy w pojedynkę, a jeszcze bardziej w grupie. Żołnierze uliczni to siły naziemne specjalizujące się w walce na bardzo gęstych obszarach miejskich. Dokładnie znają wszystkie drogi i alejki, przez co krąży plotka, że w przeszłości byli taksówkarzami. Egzekutorzy, którzy są najemnikami wyspecjalizowanymi w wielu dziedzinach. Nie przejmują wszystkich zadań, lecz tylko te, które uznają za ciekawe. A także rekruci, którzy są świeżym nabytkiem Phoenix, a także naszą podstawową postacią. Przejdźmy do kolejnej frakcji, jak na przykład SAS. SAS, czyli Special Air Service, zostało założone w Wielkiej Brytanii podczas II wojny światowej jako specjalna jednostka komandosów. Po II wojnie brytyjski rząd zrobił z nich jednostkę antyterrorystyczną. Możemy ich spotkać m.in. na mapach Mirage i Inferno, gdzie powstrzymują zamach bombowy. W grze mamy tylko zwykłych oficerów SAS. Wiem o nich tyle, że są niezwykle zabójczymi żołnierzami, a ich tożsamość jest utrzymywana w ścisłej tajemnicy. Biorą udział w misjach dotyczących infiltracji, odbijaniu zakładników, a także ściśle tajnych, o których nie wolno mówić w żadnych mediach publicznych. Poza zwykłym oficerem mamy także oficera szwadronu B oraz działającego w nowozelandzkim SAS oficera szwadronu D. I to właśnie SASowie mają najbardziej emocjonalną kwestię dialogową.
Bingo, bango, bongo, bish, bash, bosh.
Kolejna frakcja to TACP. TACP, a konkretnie Tactical Air Control Party, są odpowiedzialni za doradzanie w zakresie najlepszego wykorzystywania sił powietrznych. W grze mamy tylko jednego członka TACP, a jest nim Dublet McCoy. McCoy zdobył swój przydomek po dwukrotnym ukończeniu szkolenia polowego. Według dokumentacji jest to pomyłka przy sporządzaniu harmonogramu, ale jego koledzy z drużyny zgłaszali, że musieli go powstrzymywać przed ukończeniem tego szkolenia po raz trzeci. Jest bardzo silny fizycznie, jak i psychicznie. Gdy jest jakiś spór, to on go zakańcza, albo słownie lub fizycznie. Mamy także McCoya w stroju pierwszej dywizji kawalerii. Przejdźmy do kolejnej frakcji, np. brazylijski pierwszy batalion. Członkowie pierwszego brazylijskiego batalionu są specjalistami od walki i przetrwania w tropikalnych środowiskach. W grze mamy tylko jednego porucznika z owego batalionu. Wiemy o nim tyle, że wraz z innymi szkolił się przy brzegach Amazonki. I ostatnią frakcją agentów, która nam została, to KSK. KSK, czyli Kommando Spezialkräfte, to niemiecka jednostka specjalna stworzona w 1996 roku. Zajmują się działaniami antyterrorystycznymi.
W grze mamy tylko jednego żołnierza, który jest członkiem trzeciej kompanii komandosów. I tak oto omówiliśmy wszystkie frakcje agentów. Jak zauważyliście, na ostatni odcinek zostawiłem te, które mają bardzo mało loru. No może poza Phoenix. Gdy pojawi się nowa operacja z nowymi agentami, to możecie się spodziewać kolejnych części serii. A na razie to by było na tyle. Jeśli film Ci się spodobał, pamiętaj o zostawieniu lajka oraz suba na kanale. Siema!